Także dzisiaj będziemy o zdrowiu rozmawiać, co zrobić, żeby to zdrowie mieć. A jak mamy to zdrowie, to co zrobić, żeby po prostu się nie zastarzeć, żeby żadna dziesiątka, która nam przybyła, nie stanowiła dla nas problemu. Ja nazywam się Monika Kardas, jestem naturopatą. Uwielbiam dochodzić do przyczyn chorób, uwielbiam dbać o to, żebyśmy byli zdrowi. No bo to, co jest sloganem, wiadomo, my musimy być zdrowi, żeby być szczęśliwymi ludźmi, a życie mamy jedno. Ja jestem po konferencji teraz, byłam wczoraj na konferencji na temat bioelektrod w Warszawie, także jeżeli taka konferencja odbyła się w Warszawie, no to trudno by było, żebym przeoczyła. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, następnym razem dam Wam znać albo odzywajcie się, kto chciałby poszerzyć wiedzę. Natomiast przede wszystkim musimy się zastanowić, skąd te nasze problemy ze zdrowiem się biorą. Ponieważ osób, które jakby uzyskały w genach, w cudzysłowie, bo to nie są geny, to są zwykle toksyny, to jest styl życia, to jest środowisko. Te nasze choroby to jest naprawdę mało, chociaż teraz niestety środowisko jest coraz bardziej zanieczyszczone i to się robi coraz bardziej powszechne. Dlatego musimy coraz większy nacisk kłaść na to, żeby regularnie detoksykować nasze ciało i aktywować odbudowę naszego ciała. Powiem Wam, że skupianie się na pasożytach jest błędem. Ja oczywiście wykonuję diagnostykę. Ja lubię wiedzieć, co tam jest w środku, bo to jest dla nas kluczowe i bardzo jest pomocne później w ustaleniu kuracji, bo jeżeli te robaki są, jeżeli one się zalęgły, jeżeli one się już porozłaziły po naszym ciele, po różnych narządach, bo dobrze wiemy, że mogą być i w mózgu, i w wątrobie, i w narządach rodnych, prawda, stąd ta bezpłodność. Natomiast jeżeli na przykład kobieta jest bezpłodna, dam Wam taki przykład. Kobieta nie może zajść w ciążę, teraz są możliwości, teraz można sobie in vitro zrobić, słyszałam ostatnio, że nawet można sobie w gratisie zrobić. Bądźmy ostrożni na to, co nam się daje w gratisie, ponieważ to, co dostajemy w gratisie, jak wiemy, szerzej spójrzmy, zawsze ma drugie dno. Natomiast taka bezpłodność, prawda, no to wiadomo, dotyczy dwojga partnerów. Młodzi mężczyźni wysportowani, zdrowo odżywiający się mają słabą spermę, słabą ruchliwość plemników, to i żadne przyjmowanie cynku i selenu, słuchajcie, tego nie odwróci. Natomiast u kobiet bardzo często przyczyną są mięśniaki czy endometrioza. No i wiadomo, że to są przywry. A skąd te przywry się wzięły? One się wzięły z sushi, one się wzięły właśnie z surowych ryb, bo wiemy, w naszym środowisku kiedyś zawsze była seta, była galareta, był ocet, był spirytus, była prawdziwa wódka ze zboża, nie z proszku.
Był chrzan, była ćwikła i to wszystko chroniło nas, chociaż jedzenie na przykład śledzi było popularne. Natomiast my w tej chwili kupujemy ryby importowane w postaci na przykład sushi, które są w ogóle loteryjnie przebadane i to nie ma żadnego dla nas odzwierciedlenia w stanie faktycznym, bo tyle na przykład krowę czy świnie można przebadać <laughs> całościowo, tyle na przykład całej gamy, prawda, jakichś ryb czy skorupiaków tego nie jesteśmy zrobić. Więc zobaczmy, tak jak Japończycy, prawda, czy Chińczycy, oni wasabi dużo, oni tymi sosami, tylko prawdziwymi, a my zapijamy Coca-Colą. No i te przywry się lęgną, one mają 5 stadiów rozwojowych, z tego bierze się endometrioza, z tego się biorą mięśniaki, a taka pani najpierw sobie zafunduje in vitro, po czym za 10 lat na przykład okaże się, że ta macica jest, ona delikatnie mówiąc przeszkadza, a w kolejnym etapie jest niepotrzebna, bo teraz tak wygląda tendencja. Więc mi zależy na tym, żeby każdy z Was zrozumiał, że trzeba dojść do źródła problemu. <clears throat> I to źródło problemu nie jest zawsze w jelitach. Chociaż jak ja na przykład wykonuję diagnostykę, to ja widzę przeciążony żołądek, czyli już wiem, śmieciowe jedzenie połykamy, prawda, czy popijamy. I to jest zdecydowanie zależne od nas. Czy na przykład brak flory bakteryjnej w jelicie grubym. To też nie świadczy o tym, że trzeba pakować, pakować te probiotyki w nieskończoność, tylko po prostu trzeba zmienić tą dietę, trzeba sobie kupić siadłe mleko, znaczy siadłego się nie kupi, kupi się słodkie od rolnika. Można trochę pobrać tych suplementów, które tą mikroflorę aktywują. Można tą wątrobę oczyścić metodą Chudy Clark, można wziąć Fandetox. To wszystko możemy zrobić. Natomiast przyczyna tkwi zupełnie w czymś innym. I tą przyczyną jest środowisko w naszym ciele, czyli właśnie nasze jedzenie, to co jemy, w jaki sposób jemy, czy się nie opychamy pieczywem, czy nie jemy za dużo mięsa. Ja nie jestem przeciwniczką mięsa, nie jestem mięsożerna, ale na przykład teraz zimą ja każdą zupę gotuję na kościach, bo uważam, że ten kolagen, szczególnie w takim dojrzałym wieku jak mój, on jest po prostu potrzebny. I jeżeli będziemy, szczególnie u kobiet, prawda, kiedy ten układ hormonalny działa zupełnie inaczej, więc nie należy jakiejś drakońskiej diety żadnego rodzaju stosować, tylko wszystko trzeba z umiarem. Wywalić pieczywo zdecydowanie, trzeba wywalić cukier i przede wszystkim powoli jeść. No oczywiście ja nie mówię o tych wszystkich przetworzonych produktach z marketu, bo to się w ogóle nie nadaje do jedzenia.
I powiem Wam, że ja kuracji detoksykujących przeszłam w życiu naprawdę bardzo wiele. Zaczynałam od prostych metod, czyli od parzenia ziółek, co dalej stosuję, ale bardziej jako dodatek, od różnych mikstur, od różnych suplementów, od różnych kuracji, przez kolowady. Stosuję nadal olejki, ale to też traktuję jako wspomagacz dla mojego ciała. Natomiast powiem Ci, że jest metoda, która odkrywa wszystko, która po prostu obnaża nasze źródło naszego problemu. I ja jestem wdzięczna losowi, i nie tylko losowi, ponieważ to przyszło do mnie z jakiegoś powodu. Jestem wdzięczna osobie, która mi pokazała te elektrody, która mi powiedziała, musisz to przetestować, musisz zobaczyć, co to jest, ponieważ bez tego prawdopodobnie bym się nie zdecydowała, tkwiąc w przeświadczeniu, że wiem, co należy robić. Natomiast generalnie chodzi o to, żeby pójść na skróty i mieć efekty. Efekty muszą być przede wszystkim źródłowe. I dopiero kiedy przechodzimy taki prawdziwy detoks na poziomie komórkowym, oczywiście wodę pijemy cały czas, ja mam osmozę dobrą założoną, koralowca sobie też dorzucam, bo uważam, że koralowiec ma wyjątkowe właściwości i warto go stosować. Natomiast, bo to jest woda żywa z minerałami, z wieloma takimi parametrami, które powodują, że no ta woda jest taka jak kiedyś, po prostu taka jak lecznicza. Więc wodę trzeba pić, jesteśmy w końcu zwierzętami. Natomiast, żeby dojść do źródła problemu, trzeba zadziałać zupełnie inaczej. Do tego celu, właśnie widzicie, schowałam i byłam, miałam, schowałam i zostawiłam tam. Ale nieważne. Są te plasterki cudowne, którymi ja się oklejam. Oklejam się nimi od czerwca ubiegłego roku. A już mam po prostu tutaj, mam, o. Oczywiście komórki macierzyste. Jak wiemy, my jesteśmy z tych komórek zbudowani. Natomiast one nas w pierwszej fazie, prawda, od momentu poczęcia one nas budują, a potem wszystkie tworzymy komórki, tkanki, narządy, układy. Natomiast kiedy jesteśmy zbudowani, one służą do tego, żebyśmy my się regenerowali. Czyli na przykład jeżeli tak, ja się skaleczę, ty się skaleczysz, nabijemy sobie guza, siniaka, zjemy coś niewłaściwego, nasze ciało, jeżeli sprawne, jeżeli ma dostateczną ilość komórek macierzystych i innych substancji, które nasze ciało produkuje w wieku dziecięcym, bo załóżmy, że dzieci są zdrowe, bo tak generalnie powinno być, do niedawna jeszcze tak było, to po prostu jesteśmy w stanie funkcjonować w zdrowiu. Natomiast jeżeli dojdzie do sytuacji, że Produkujemy za mało właśnie komórek macierzystych. Produkujemy za mało glutationu. Glutation jest naszym najsilniejszym przeciwutleniaczem. Ja już się, słuchajcie, nie przejmuję tym, że ja mam plasterki, bo one po prostu ze mną są, <laughs> jeszcze tam mam <coughs> i w innych miejscach. I dla mnie to jest akurat płuca mi się oczyszczają, także ja mam świadomość, że to jest efekt oczyszczania. To nie jest żadna infekcja. Także dojście do centrum naszych problemów i regularne odtruwanie. Wiemy, co nas teraz otacza. Wystarczy odkręcić wodę w kranie, wystarczy sobie, no nie wiem, są takie filmiki, krążą, prawda? Jak chodzą osoby z różnymi miernikami po sklepach i sprawdzają ilość zatoksycznienia, promieniowania. To są wszystko czynniki, które powodują, że nasze ciało musi się z tym uporać. I dopóki my się z tym nie uporamy, to nasze ciało jakby wchodzi w etap blokady, czyli jeżeli dostarczamy więcej tych toksyn niż nasze ciało jest w stanie przerobić, to ciało walczy, walczy, walczy o to, żeby się pozbyć tych toksyn, a nie ma siły i czasu na regenerację. Do tego celu właśnie służy Aeon, który jest cudownym plasterkiem. Ja go kleję na noc. Aeon wycisza nasz układ nerwowy, powoduje autonomiczny, powoduje, że nasze ciało wchodzi w stan regeneracji. Bo jeżeli my tak się nakręcimy, nakręcimy w ciągu dnia różnymi stresami, różnymi sytuacjami, które nie są dla nas dobre, i jeżeli nasze ciało musi parę godzin poświęcić na to, żeby się zregenerować, jakby uspokoić układ nerwowy po to, żeby wejść w fazę regeneracji, często nie wejdzie, często nie zdąży w tą fazę regeneracji wejść, no to po prostu my się przestajemy regenerować. Sami wiemy, co się teraz dzieje. Operacje są na porządku dziennym. My nie jesteśmy w tej chwili już naprawiani. Nie. My jesteśmy ucinani, wymieniani, jesteśmy traktowani jak samochód. A my nie jesteśmy samochodem. Wszystko ma swoją przyczynę i wymiana jakby jednego elementu, czy usunięcie jednego elementu, który nam dokucza, nie rozwiązuje żadnego problemu, ponieważ każdy problem jest tylko sygnałem dla nas. Nasze ciało krzyczy: hej, nie możesz spać, hej, nie masz energii, coś się z tobą źle dzieje, wyrzuca ci na skórę, boli cię kolano, boli cię brzuch. To jest wszystko wołanie o pomoc naszego ciała. A my bierzemy, słuchajcie, młotek i w łeb.
No i to ciało się uciszy, to tak jak z dzieckiem, prawda? Uciszymy, ale to problemu nie rozwiąże, nie, nie. I wyjdzie za parę lat. Ja już pomijam, że ludzie, którzy się decydują na pewnego rodzaju zabiegi wymiany pewnych elementów, no, nie biorą pod uwagę tego, że to jest wszystko raz na jakiś czas. Nie będę tutaj wnikała <laughs> w szczegóły, ale na przykład no, kiedyś jak ja pracowałam na OJOM-ie, to prawda, była ta faza przeszczepów serca. No i były tam, prawda, udane, nieudane, było holowanie tych ludzi, ale ci ludzie są cały czas na lekach immunopresyjnych, prawda? Chodzi o to, żeby nie dopuścić do, jakby ta odporność jest duszona po to, żeby organizm nie odrzucił. W tej chwili technika poszła do przodu, wygląda to już nieco inaczej, chociaż jeżeli chodzi o przeszczepy, zobaczcie, kiedyś na przykład, kiedyś nie było czegoś takiego, że ktoś się zatruł grzybami, <laughs> bo śmiertelnie, bo na każde zatrucie była odtrutka. I kobiety na wsi, a wiedziały, co zrobić, jeżeli zjadło się coś niewłaściwego. Natomiast teraz, pomimo olbrzymiego rozwoju wielu, wielu dziedzin, niestety często no, nie dają sobie pewne służby rady z pewnymi rzeczami, więc chodzi o to, żeby zadbać o profilaktykę, żeby mieć podstawową wiedzę, dobrze jeść, nie żałować na jedzenie, chociaż jedzenie dobre nie musi być kosztowne, musi być po prostu wyselekcjonowane, żeby nie kupować sztucznych ubrań, sztucznych butów, żeby założyć sobie filtr, żeby się odrobaczyć, jeżeli jest taka potrzeba, a przede wszystkim zadbać o to zasadowe środowisko, o to bieżące usuwanie toksyn w postaci glutationu, czy na przykład karnozyny. Wszystkie elektrody działają przeciwzapalnie. No i oczywiście X39, to jest relatywnie nowy plasterek, nowa linia, chyba od roku jest na rynku, czy od 2 lat. Robi furorę, ponieważ po prostu przywraca nasze funkcje regeneracyjne. A wyobraźmy sobie, że jesteśmy samochodem, który się sam naprawia. Czy to nie byłoby cudowne? Być samochodem, któremu przykleimy <laughs> plasterek i ten samochód po prostu zaczyna sam wymieniać olej. Wystarczy mu wlać dobrej benzyny, wystarczy go tam opłukać raz na jakiś czas. I unikamy wielu kosztownych problemów, a przede wszystkim Unikamy sytuacji patowych, bo to, co jest dla nas trudne, to jest sytuacja patowa, kiedy sami doprowadzamy do tego, że jesteśmy zaniedbani, nie wiemy, co mamy zrobić i oddajemy się w czyjeś ręce. Natomiast cała sztuka polega na tym, żeby wiedzieć, co się z czym je, jak co działa i nie dopuścić do sytuacji, że mamy nóż na gardle i jest tak mocno źle, że idziemy po pomoc w zasadzie do ludzi, którzy są dla nas obcy. Osobami, które najlepiej nas znają, kto jest my sami. My sami najlepiej znamy swoje ciało, wiemy, co nam dolega, powinniśmy wiedzieć, dlaczego nam dolega, jak temu zaradzić i jak to wszystko naprawić i nie doprowadzić do tego, żeby się psuło. To na tyle. Żegnam Was, wracam do swoich remontów, do swojej codzienności, także ja życzę Wam zdrowia i zachęcam Was. Klejmy się, oklejajmy się, nie jedzmy syfu, pijmy dobrą wodę, odtruwajmy się na bieżąco, osoby, które chcą. Teraz jest promocja, jest fajna promocja dla osób, które chcą przetestować komórki macierzyste. Wiecie, że jest firma, która ma komórki macierzyste za 12,5 tysiąca doustnie i też są chętni, więc tutaj mamy relatywnie grosiki. Nic nie łykamy, bo to jest fizyka, tego się nie łyka, to jest energetyka, to jest światło. My nic nie dajemy do naszego ciała, to są tylko bioelektrody, które odbijają nasze własne światło. Czyli to, co nas leczy, nie leczy. To, co nas uzdrawia, to jest nasza własna energia i nasze własne światło, czyli cofamy się jakby do tych 5000 lat wstecz, do medycyny chińskiej, gdzie słońce, światło, dieta, energia, akupunktura, to wszystko gwarantowało nam zdrowie. Nie trzeba było podejmować żadnych drastycznych kroków. Ludzie żyli długo, mieli dobre myślenie, byli twórczy. Zobaczcie, jaką kulturę wielką, jakie wielkie kultury powstały tysiące lat temu, zupełnie bez jakichś cudownych technologii. Natomiast tutaj mamy to wszystko w małym plasterku, który nam przywraca młodość, zdrowie i energię i dobre myślenie. Także kto jest chętny, zapraszam do kontaktu. Po więcej informacji mam grupę. Kto jest zainteresowany dołączenia, być na bieżąco, zapraszam do kontaktu.